Co warto wiedzieć przed rozpoczęciem pracy z Wielkim Słownikiem Języka Polskiego PAN? Po wybraniu adresu słownika wsjp.pl w przeglądarce ukazuje się jego strona początkowa, umożliwiająca przeglądanie haseł oraz korzystanie z różnych opcji wyszukiwania i z materiałów dodatkowych. Na środku ekranu znajduje się okienko prostego wyszukiwania i zaawansowanego wyszukiwania haseł. O tym, jak wyszukiwać hasła, korzystając z tych funkcji, opowiemy w następnym filmie. Z lewej strony mamy listę wszystkich haseł słownika ułożoną alfabetycznie. Listę można sortować w porządku a fronte, czyli kolejności początkowych liter wyrazów, i a tergo, czyli według ostatnich liter. Po prawej stronie ekranu u góry znajduje się przycisk Słownik tematyczny, pozwalający na przejście do odrębnego interfejsu tematycznego. Niżej mamy rozwijalną listę Ostatnio dodane hasła, na której znajduje się 5 najnowszych artykułów hasłowych dodanych do słownika. W prawym dolnym rogu znajduje się widget Hasło dnia, prezentujący wyraz lub wyrażenie specjalnie wybrane przez redakcję słownika do promowania w danym dniu. Widzimy początek definicji tego słowa i przez kliknięcie możemy przejść bezpośrednio do pełnego artykułu hasłowego. Słowa dnia zmieniają się codziennie, warto więc na stronę początkową regularnie zaglądać, aby poznać ciekawe i rzadkie słownictwo zgromadzone w naszym słowniku. W górnej części ekranu po lewej stronie znajduje się logotyp naszego słownika. Kliknięcie w niego, kiedy jesteśmy na dowolnej stronie wewnątrz witryny, na przykład oglądamy jakieś hasło, pozwala wrócić do strony początkowej. Następnie, idąc ku prawej stronie, mamy odsyłacze otwierające informacje o historii słownika. Możemy pobrać na nasze urządzenie szczegółowe zasady opracowania w pliku PDF, wyświetlić listę książek i artykułów naukowych dotyczących słownika i pełny wykaz jego autorów. Po prawej stronie mamy najpierw symbol lupki, który umożliwia otwarcie okna wyszukiwania niezależnie od tego, na jakiej podstronie jesteśmy. Dalej na prawo znajdują się odsyłacze do naszych mediów społecznościowych, a na końcu, klikając znak zapytania, możemy otworzyć prosty samouczek korzystania ze słownika.
Jak widać, przewidzieliśmy też udogodnienia dla osób ze specjalnymi potrzebami. Możemy je włączyć, klikając na czerwony znaczek blisko prawego górnego rogu. W następnych filmach pokażemy, jak efektywnie używać słownika, aby wykorzystać różne jego funkcje.